Jesteśmy w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Limanowej tuż po spotkaniu promocyjnym książki Nie zapomnij o Kresach. Naszym gościem jest autor tej książki, ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski.
W swoim życiu przez Limanową przejeżdżałem wiele razy, ale nigdy nie miałem okazji zatrzymać się i być tutaj na spotkaniu autorskim.
W jednym z wywiadów powiedział, powiedział ksiądz, że ta publikacja jest poniekąd kontynuacją tej pierwszej książki, Przemilczane ludobójstwo na Kresach, gdyż ta publikacja spotkała się z żywą reakcją odbiorców, czytelników, którzy często okazywali się być, pochodzić z Kresów. I też jakby kontakt z tą książką rozbudził ich wspomnienia tego, co sami przeżyli.
Tak, oczywiście to jest prawda. Tym bardziej, że ja piszę stałe felietony do Gazety Polskiej, teraz do Gazety Polskiej codziennie. I kiedy napisałem pierwsze felietony o Kresach, no przyszła taka fala listów i od kresowian, i od dzieci, nawet wnuków, że to mnie zachęciło nie tylko do pisania następnych felietonów, ale do tego, żeby napisać książkę Przemilczane ludobójstwo na Kresach Wschodnich. Później miałem bardzo wiele spotkań autorskich i później okazało się, że jest kolejna fala osób, spraw, relacji, które zebrałem w kolejnej książce Przemilczane ludobójstwo na Kresach. I teraz obecnie mam promocję tej książki. Cieszę się bardzo, że na trasie jest Limanowa, no, w której wprawdzie nie ma osób związanych bezpośrednio z Kresami, chociaż kilka osób tutaj przyszło, które mówiło o swojej korzeniach kresowych, ale tutaj niedaleko w Tymbarku urodził się kapłan, którego znałem osobiście, ksiądz Kazimierz Filipiak, rodowity góral, ale mieszkał we Lwowie, był duszpasterzem Ormian, później był w Gdańsku, no i to piękna postać dla Kresów Wschodnich, a trochę mało znana tutaj w jego rodzinnej miejscowości.
Ksiądz mówi też o tej najnowszej książce, że niejako zawiera się w jej treści no, chociażby to, co wydarzyło się w sprawie Kresów od momentu publikacji tej pierwszej.
Tak, tak. Ja zebrałem wszystkie wydarzenia, które dotyczyły Kresów dokładnie od dwa tysiące siódmego roku do najnowszych wydarzeń z połowy dwa tysiące jedenastego roku, gdzie opisałem no, takie trudne relacje, jak na przykład gloryfikację U P A na Ukrainie, sprawa prezydenta Wiktora Juszczenki, rajd Bandery, czy doktorat honoris causa K U L-u dla Juszczenki. Ja tu pokazuję wszystkie sprawy, i te trudne, ale także pokazuję, że jednak mimo upływu lat ciągle są ludzie, którzy interesują się Kresami i którzy no, walczą o tą prawdę.
Jest też taki moment, który wiele osób, chociażby w tych relacjach polsko-ukraińskich, u-, uważa za, za szczególny. To jest bodajże rok dwa tysiące trzeci w miejscowości Paw...
Pawłokoma, tak.
W,
Nastąpiło odsłonięcie pomnika. Tak, tylko że nic się później dalej nie stało. To...
Właśnie chciałem zapytać, czy wtedy homilię wygłaszał ówczesny biskup Sławoj Leszek Głódź. Homilię rozpoczął od znamiennych słów Ewangelii Świętego Jana o prawdzie, która wyzwala, czy mówiąc tak może trochę kolokwialnie, od tego momentu, czy zdaniem księdza choć trochę z tej prawdy ujrzało światło dzienne?
Tak, ja znam oczywiście homilię biskupa Głodzia, obecnie arcybiskupa. Oczywiście była to bardzo dobra homilia, dobrze przygotowana. Natomiast no, nic się nie stało, bo to był taki sporadyczny element, kiedy wydawało się, że to będzie cały proces odsłaniania prawdy. No nie stało się, między innymi dlatego, że w dwa tysiące piątym roku na Ukrainie, czyli dwa lata później, wybuchła pomarańczowa rewolucja. Były ogromne nadzieje z Wiktorem Juszczenko i Julią Tymoszenko. No i okazało się, że ci liderzy się skłócili, później przegrali. Wiktor Juszczenko dostał tylko sześć procent. Pani Tymoszenko jest w więzieniu obecnie za przestępstwa gospodarcze, ale wszystkim ten entuzjazm Ukraińców został stłamszony. I dzisiaj raczej ta droga no, jest bardzo trudna. Nawet mimo tego, że ma być Euro dwa tysiące dwanaście, no widać wyraźnie, że Ukraina jest ogromnie podzielona w sprawie ideologii banderowskiej, że Bandera no, skutecznie podzielił Ukraińców. czterdziesty trzeci rok, najkrwawszy na Wołyniu, gdzie Polaków było najmniej, a więc byli najbardziej słabi. Niszczono wieś po wsi. Później krwawa niedziela, jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy wymordowano Polaków w kościołach.
Wspominał również ksiądz o kolejnej publikacji, która miałaby być jakby z, zawierać w sobie relacje osób, które poznał ksiądz. Kiedy te wspomnienia, te relacje mogą ujrzą światło dzienne?
Myślę, że dopiero po wakacjach przyszłego roku, dlatego że ciągle zbieram relacje. To są już starsze osoby, więc to wymaga dużo czasu. Natomiast o co mi chodzi? Mnie chodzi o taką rzecz, że jeżeli archiwa są zamykane, jeżeli nie ma tych archiwów albo w ogóle zniszczono w czasie wojny, to jeszcze drugim źródłem dla historyka są relacje i często te relacje są ogromnym uzupełnieniem i dlatego ja zawsze apeluję, że trzeba spisywać te historie, nie tylko z czasów wojny, ale również po wojnie. Nawet z lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych przecież tutaj z Kresów Polacy przybywali jeszcze w tak zwanej drugiej fali, czyli lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt dziewięć, więc za Gomułki. Ciągle są też kontakty z Kresami. Bardzo dużo Polaków mieszka na Kresach nadal.
Więc trzeba to spisywać i, i myślę, że to trochę czasu mi zabierze, żeby opracować zbiór takich relacji, który byłby, który zachęcałby zwłaszcza młode pokolenie do zainteresowania się Kresami.